Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Dziś się znajdujemy w końcu w lesie wraz z team Alfa i Beta. <laughs> Będziemy co kopać. No i co? Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do pierwszego. Pierwszy sygnał dzisiaj kolczok. Zaczynamy od czubeczka. Czubek trafił na czubeczka. Tym razem pierwsza kuleczka. Ołowiana. Tym razem łuseczka. Ale z powrotem. Teraz jakiś godny fan pokazania. A nim jest chyba groszek Wehrmachtu. Z łóżkiem. No i co? Pierwszy go-, godny fan pokazania. Tym razem druga kuleczka.
A tym razem zobaczcie, jaki wielki. A tym razem kolosa jakaś grzybiarza. Tym razem takie coś, takie cudo. Tym razem taki kawał pierścienia wiodącego. A tymczasem taka klamerka. Pusto, czysto. Nie ma sygnału praktycznie. Sygnał ze świecą szukać. W końcu chyba doszło do tej chwili. Ty! Jest monetka! Współczesny zecik, ja cię... Współczesny zecik. Złotówka współczesna, taki fancik pierwszy. Pierwsza krągłość. Z rocznika dziewięćdziesiąty drugi, pozdrawiamy. Tym razem coś takiego. Pff, ale muchy siadają. Pierwszym fantem naszym okazało się kapselek Tatra. No i co, lecimy dalej. Tym razem się trafił kultowy fancik. Zobaczcie, wentylek. A tym razem taki wielki klin. Położę go sobie pod drzewem. Któregoś dnia przyjadę z kolegą. Samochodem to sobie zabiorę. Mamy fancik, obrączkę gołębią. Tym razem taka usencja. Tym razem coś takiego wyskoczyło. Nie wiem od czego do czego. Tym razem trafiła się taka mała kuleczka. Tym razem taki haczyk się trafił.